Cześć, z tej strony Super Dawid 2012. Dzisiaj sobie zrobimy unboxing przesyłeczki i jeszcze mam wiadomość dla Was do powiedzenia. Może zacznijmy od wiadomości. Wiadomość, mam nadzieję, że jest dla Was fajna, mam nadzieję, że wyniki konkursu będą w tą sobotę, czyli jak się nie mylę 15 lutego będą i wtedy wylosujemy wygraną osobę. Tak trochę wcześniej niż zakładałem, bo dużo osób już się zgłosiło, więc myślę, że wcześniej sobie skończymy. Więc w sobotę się możecie spodziewać wyników. I później wam też powiem jakąś informację, ale żeby nie zanudzać, to na razie sobie zrobimy unboxing. Unboxing przesyłki od Randy Osborne, tak się przynajmniej nazywa kanał, ale tam z czego się orientuję, tam nie ma filmów. No i co, otwieramy unboxing przesyłeczki. Ja wiem, co tam jest, wy się zaraz dowiecie, nie będę zdradzał szczegółów. I uwaga, otwieramy. Ale super. Gratis mamy. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie mogę się doczekać. I tu mamy karty. O, takie o, fajnie, fajnie zapakowane. Mamy gratisy. Tutaj mamy, zaraz wam pokażę, a może później. Gratisy. To może sobie najpierw otworzymy gratisy. Nie, gratisy sobie zostawimy na koniec. Teraz sobie otworzymy. Moim zdaniem dla każdego prawdziwego kolekcjonera byłyby potrzebne takie karty, takie stare i ja chciałbym je mieć, a mianowicie Match Attax karty, nie wiem, czy tam widać, 2009-10, Match Attax 2007-2008, bardzo, bardzo stare karty. Dla mnie, jak dla tego prawdziwego kolekcjonera, chciałbym mieć, bo jestem kolekcjonerem takim, żeby mieć dużo kart z innych starych edycji też kolekcjonerskich. To może sobie otworzymy najpierw Match Attax z 2007-2008, starsze są te karty. Oj, chyba nożyczki będą potrzebne, ale mam takie cudo.
Uwaga, uwaga, uwaga. Tak wyglądają te karty. Tu mamy na dole. Oj. Obrona, atak, jak widzicie, Defensive Favorite, to tak jest Long z Reading. Bardzo fajne karteczki, Match Attax, bardzo stare, bardzo fajnie. Dla prawdziwego i dla mnie kolekcjonera to są bardzo potrzebne. Long, Lieta, obaj z tego samego klubu, Burderend, Soho, Kapu. Nie wiem, nie znam się za bardzo, ale Tizwa, Matrodom. Nie, tak o, przelecimy, żebyście zobaczyli. Bo z West Hamu zawodnik, z Aston Villa dwóch mam. I z Sunderlandu. Ja już ci wysyłkę to przesłałem, wysłałem raczej. Nie pamiętam już dokładnie, chyba to czwartek albo piątek. Mam nadzieję, że dojdzie szybko. Bardzo fajne karteczki. Dla kolekcjonerskie bardzo. Mamy jeszcze Match Attax 2009-2010. Otwieramy także je. Zobaczymy, jakie są to karty. Takie bardzo kolekcjonerskie. Tutaj mamy trochę inaczej. Bardzo są podobne do siebie, ale to są nowsza. O, jeszcze jakby to jakieś świecące takie bardzo. No inna, takie o, tak wyglądają z tyłu. Everton, jak widzicie, od Topps, Match Attax. Mają takie trochę, ale bardzo, bardzo fajne karteczki. Zobaczymy dalej. Bardzo taką mają inną powierzchnię niż te wcześniejsze. Aston Villa, Sunderland. I jo, mamy świeciaka. Bardzo fajnie. Ridson. Oj, nawet kodzik mamy. A mogę wam dać. O ile jest niewykorzystany, ale już chyba nie ma gdzie go wpisać. Fulham. O, kolejny świeciak. Bardzo fajna karta. Bardzo, bardzo mi się podobają te karty. Takie dla kolekcjonera to są dobre karty, żeby każdy miał. No, trochę mi tu spadły. To są kolejne karty. I gratisy. Już się nie mogę doczekać, co tam jest w gratisach. I otwieramy je oczywiście.
Ale tak może stąd jeszcze. Tutaj mogliśmy zacząć. Bardzo, bardzo fajna przesyłka, dzięki. Oczywiście za przesyłkę się dogadaliśmy i jak chcecie się ze mną wymieniać, to piszcie na PW, tam się dogadamy co i jak. O, już długo ten unboxing nie idzie, dobra, szybciej tak zrobimy trochę. O, mamy tutaj taką szaszetkę, ale oczywiście otwartą. W tym może... Wow! Ale świetnie, super, dzięki. Jeszcze mamy... O, dzięki. Mamy karteczki, to chyba z Bravo Sport pewnie, tak jest, dobrze zgadłem. To akurat to ja mam Leo Messiego, ale tej karty nie mam. Henry to bardzo, bardzo fajne. Tak jest, Bravo Sport wycinanki, dzięki, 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 fajne. Jeszcze mamy Roberto Mancini. Ale fajna karta. I to tak się przedstawię z tyłu. Bardzo fajna karta. Trener Manchesteru City. Halet. I świeciaka mamy. Adrul Koke. Ale fajna karta. Kolejny świeciak. Jack Rosen. Dzięki, dzięki, dzięki za tą przesyłkę. Bardzo jestem na tak. Dzięki. Ależ fajne karty, fajne, fajne rzeczy. Jeszcze tutaj gratis. Dzięki, dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że się Wam podoba ten unboxing. A, jeszcze jedna informacja dla Kuby. Nie, przesłałem Ci nie w tamtych dwóch, no wiecie. No, ten co był ten odcinek z tym, jak Ci pakowałem, to Ci przesłałem w jednej paczce. Więc możesz się spodać jedną wielką paczkę z bomberkowaną folią, specjalnie kupiłem. Jak chcecie się ze mną wymienić, piszcie na PW, na pewno się tam dogadamy. Mam nadzieję, że się podoba dzisiejszy unboxing i dla mnie bardzo. No to cześć!